Witam, Jacek Oskiera z tej strony. Dzisiaj trochę będzie wideo, trochę takie na zmęczeniu, na przydechu, ale to dlatego, że córa po raz kolejny wyciągnęła mnie na bieganie po lesie. I słuchajcie, zmęczony jestem, ale naprawdę szczęśliwy. Dlaczego? Jest jakoś po jedenastej chyba w dzień. Nie wiem, co ty robisz dzisiaj, tak? Ale z dużym prawdopodobieństwem, nie wiem, może jesteś w pracy, jeśli pracujesz na etacie, albo jeśli teraz nie jesteś w pracy, a jesteś etatowcem, to być może odsypiasz na przykład nockę, jeśli pracujesz na zmiany. Być może prowadzisz jakiś własny swój biznes, jesteś właścicielem firmy, przedsiębiorcą i chwała Ci jak najbardziej za to. Natomiast to, co mnie urzeka w tym modelu zarabiania, na który ja się zdecydowałem, a więc taki marketing internetowy, praca w domu, praca w internecie, no to to jest właśnie to. To jest właśnie to, że jest godzina jedenasta i ja mogę ten czas spędzać z córą, możemy sobie pobiegać, jeździć na rowerze, czy robić tysiące różnych innych rzeczy i nie jestem zobligowany do tego, żeby właśnie gdzieś pracować na etacie, gdzieś w sztywnych godzinach, bo żebyś mnie dobrze zrozumiał, ja absolutnie nie mam nic przeciwko twojej pracy. Ba, wręcz cieszę się, że, że pracujesz, że masz z czego żyć, że masz z tego pieniądze. Jeśli jeszcze ta praca, którą wykonujesz, niezależnie czy to jest etat, czy prowadzisz własną firmę, i jeśli to daje ci satysfakcję, daje ci radość po prostu z tego, że możesz to robić i każdy dzień w pracy naprawdę jest przyjemnością dla ciebie, to super, to serdeczne gratulacje i to mówię na, naprawdę szczerze, tu nie, nie żartuję sobie w tym momencie, dlatego że to jest, to jest bardzo ważne, tak? Trzeba mieć swój punkt taki zaczepienia, coś, co daje ci stabilność, pewność i zadowolenie. Ja przyznam szczerze, mimo że parę lat przepracowałem w swoim życiu na etacie, ale no nigdy to do końca nie było to, o czym jakoś tak marzyłem i, i co we mnie się działo. Wiele lat, zdecydowana większość mojego życia zawodowego to jednak praca jakoś na własny rachunek, poszukiwanie własnego sposobu na życie. Również jeszcze lata, końcówka lat dziewięćdziesiątych to, to zaawansowany taki M L M, tak, a więc marketing partnerski, marketing sieciowy.
To gdzieś w jakiś sposób mnie ukształtowało, otworzyło mi oczy, że, że są inne możliwości w ogóle, tak? Już abstrahując od tego, co Ty myślisz dzisiaj o M L M-ie jako sposobie na życie, to niewątpliwie to pokazuje, że jednostka, niezależnie skąd pochodzi, jakie ma wykształcenie, ile ma lat, jeśli jest oczywiście dorosłą osobą, może osiągnąć naprawdę bardzo wiele w swoim życiu. I to gdzieś ukształtowało mój sposób myślenia i od tamtej pory zawsze poszukiwałem jakiejś swojej drogi, która pozwoliłaby mi tak pracować, żeby dawało mi to satysfakcję, a jednocześnie dawało mi pewną wolność, nie tylko wolność finansową, bo tutaj oczywiście to pojęcie wolności finansowej dzisiaj jest mocno nadużywane. Natomiast powiem szczerze, dla mnie wolność finansowa i taka pewna niezależność, to ja nie muszę zarabiać nie wiadomo jakich pieniędzy, nie muszę zarabiać stu tysięcy miesięcznie czy miliona złotych, żeby się tą wolnością cieszyć. Ja dzisiaj absolutnie nie zarabiam takich pieniędzy i ba, daleko mi do nich. Natomiast z tej pracy, którą wykonuję, z pracy w marketingu internetowym, w programach partnerskich i wykorzystywaniu różnych możliwości, jakie daje internet, mogę się po prostu utrzymać, mogę spłacać kredyt za dom, tak? Mogę się cieszyć wolnym czasem, mogę więcej czasu spędzać z dziećmi, z rodziną i to jest dla mnie fantastyczne i to jest dla mnie najważniejsze. Nie wiem, jakie ty masz podejście do tego, ale jak to mówią, pieniądze to nie wszystko, tak? Dlatego życzę ci, żebyś rzeczywiście się spełniał. Dlatego, że każdy dzień mija bezpowrotnie i nie wrócisz już tego dnia. I teraz im szybciej zaczniesz robić to, co tak naprawdę daje ci radość, przyjemność, satysfakcję, tym lepiej dla ciebie, tym będziesz się czuł bardziej spełniony, szczęśliwszy, będziesz zdrowszy. I tego ci po prostu życzę i takie jest moje przesłanie dzisiaj dla ciebie. Także pozdrawiam cię serdecznie i idę gonić córkę, bo być może ją tam widziałeś, tam gdzieś biegała już dalej. Cześć, pozdrawiam.